Słyszołeś, Erwin chyciōł kreta.
Chopie, co to gŏdŏsz? Ôn chyciōł ôkazjã i terŏz jedzie na Kreta. Załatwiōł se to w biurze podróży Max. Tam majōm super oferty do kożdego miejsca na świecie i na kożdŏ kapsa.
Max. Najlepsze oferty first i last minute oraz super ceny. Na przykład rejs statkiem Wyspy Kanaryjskie z Maderą 2650 zł, Chiny od 2999 zł, Tajlandia od 3500 zł, Kenia od 3650 zł oraz super hit cenowy 15 dni zwiedzanie z wypoczynkiem Sri Lanka od 4690 zł oraz RPA od 5030 zł.
Biura Podróży Max. Rybnik, Racibórz, Bielsko-Biała, Katowice, ulica Słowackiego 41. Telefon 32 253 00 24. www.24lastminute.pl.